Dzień dobry Państwu, z tej strony, jak to się mówi, Jan. Tutaj go Lesgos były, a już teraz na dzień dzisiejszy nie jest tutaj go, a teraz <clears throat> chcę jedną rzecz dla Was Państwa pokazać, która <clears throat> może zainteresuje Was, a może nie zainteresuje. O, postaw go tu i niech stoi.
No, postaw. To z tamtej strony zejdź teraz.
O, tak wygląda nasza polska świnka, która startuje na prezydenta.
Ale on fajny. O, pedał kupi.
Jak widzicie, z uszami dużymi, różkami, tutaj to tak o, prezydent nasz w Białegostoku będzie <clears throat> przeciętnie wyglądał, jak to się mówi tutaj go. Także będzie gnębił ludzi, których będzie mógł. Bezdomnych najszybciej.
I to czeka ta świnka mors, jego świnka,
Tylko ci, co to o lalków te głowy są. Grzyby podorabiać mu.
I to jest o taki zwierzaczek, jak to się mówi, z boku, nie z boku, tutaj go, bo jego będą na takim samochodziku wywozić.
Ogon grzyba. No i on jest fajny.
Jak to się mówi, to ten. A to jest na dzień dzisiejszy, o, prosiaczek. Dobry knur.
którego pan Krzysztof K. stworzył sobie do współpracy.
No właśnie, no takiego stworzył sobie, że o, usiądzie, jak to się mówi, i będzie jeździł tego, a samochodzik sobie weźmie, bo to jest na baterię i przed nim będzie jechał, żeby go prowadził.
Tak jak lalków te włosy co są. To grzyby
A to będzie
A on będzie jechał na śwince.
na nosorożcu.
I także Państwo, jak widzicie, w pobliżu, o,
I to czeka pana Krzysztofa K. przyszłość. Została mu tylko świnia, nosorożec na czterech nogach.
jemu tylko to się zostało, jak to się mówi tutaj, żeby on sobie <clears throat> przeciętnie połowę życia ułożył jeszcze, ale nie wiem, czy da rady do tego, bo będzie go czekać, <clears throat> tak jak mówiłem w wcześniejszych filmach i do tego, że chorosz, nie chorosz, albo no otworki.
i jeszcze koło niego zdjęcie robić, to samochód postawić, żeby on zbierał rano.
Ale taką świnkę, jak to się mówi, świnka ze świnką będzie chodzić.
Samochód postawić koło niego.
Będzie, o, stara wio do przodu, będzie Krzysztof K. krzyczał na świnkę.
No.
Ja też mówię, ty, samochód koło niego postawić i on zdjęcie razem zrobi.
Także proszę Państwa, jak Państwo widzicie, knur do knura podobny.
No.
To jest afrykański knur.
To ściągnięty jest z zagranicy, jak to się mówi tutaj.
Fajny.
Z Afryki, knur.
Kurwa.
Wiesz,
No. Z Afryki knur ściągnięty specjalny na pana Krzysztofa K. Żeby miał nastartować na knurze na...
no, żeby miał właśnie jak startować na prezydenta tutaj i właśnie może podjedzie pod urząd miejski na zwierzaczku.
W podarunku.
Do tego, a tu jemu samochodzik załatwiłem przeciętnie, żeby mógł sobie na baterię pojeździć. Nie byle jaki.
W podarunku, żeby miał prezydentem jeździć.
Cicho, nie gadaj. Cicho słychać. I tak
Także Państwo, jak widzicie, tak to wygląda.
Oto, proszę Państwa, pana prezydenta Białegostoku, który startuje, została na przyszłość, no, został dzika świnia z Afryki i to kandydatura. Ogon i rogi prezydentowi zostali rządzenia.
No. Plus tu jeszcze dla Was pokażę zdjęcie, jak to się mówi, które, o Jezu kochany, przywiozłem z zagranicy temu parę lat i do tego, na dzień dzisiejszy nagrywam to. I także <laughs> razem z tym wielbłądkiem, jak to się mówi, pompowanym, żeby Krzysztof K.
Dzika świnia afrykańska.
wiedział, jak ma dojechać do urzędu miasta. Razem z samochodzikiem i ze wszystkim. Także miłego dnia życzę dla Was wszystkich. Dzień dobry Państwu, jak to się mówi. Z tej strony Janek. Tutaj go już nie było, jak to się mówi, boroda, ani boroda. Tutaj go na tej zasadzie. A dla Państwa teraz po prostu chcę pokazać swoją rekolekcję ogółem obrazów, nie obrazów i do tego. A na dzień dzisiejszy to teraz pokazuję swoje ogólne samochodziki, które przeciętnie się uwielbiam w nich i tu ten. Także jak Państwo widzicie, do tego o, jelonka takiego jeszcze, no zwierzątka też lubię, nie powiem, że nie. I tutaj tu to właśnie szkatułka jeszcze ta jest. Tutaj go Tu ten i plus jeszcze taki talerz. To mile widziany chyba jest, jak to się mówi na rynku, bo to jest <clears throat> mosiężny. To jedność. Tu drugość. Państwo zobaczcie sobie, <clears throat> że samochodzik jest sterowany i tego. I nie powiem, że nie, bo pięknie, ładnie wygląda. Do tego. Tu znowu straż pożarną mam. Oj, oj, przepraszam Państwa mocno, ale piękny, ładny, jak samochód mówi, strażacki tutaj. Wiem, że on powinien śpiewać, ale za mało chyba go nakręciłem. No, poczekajcie Państwo, bo powinien odpalić. Chyba że jest wyłączony, ale zaraz zobaczymy. Jak Państwo słyszeliście <clears throat> na moment tutaj. No i dalej mruga. Tak się <clears throat> lubi się zabawkami bawić. Nie powiem, że nie. Mnie trochę takie zabawki interesują. Bo z tych nudów na dzień dzisiejszy nie ma co robić, to trzeba się sobie bawić.
No dobro, to jest zabawa. No jak Państwo słyszycie, to jest taka letka zabawka, którą można. Tu znowu sobie zafundowałem, jak to się mówi na dzień dzisiejszy, jeszcze samochodzik sterowany na pilot. Tylko będę musiał, jak to się mówi, do niego bateryjki zakupić i tutaj i to będzie the best chyba na mój dzisiejszy dzień. Tutaj zaraz jeszcze jedna rzecz, jak to się mówi, no, kwiatuszek kwiatuszkiem, bo mamusia się kocha w tych kwiatuszkach tutaj, a ja się kocham w starych meblach. No i także, jak widzicie, tutaj to taki w miarę kuferek. No nie powiem, że nie. Tu ten z miłą chęcią wyceni jego, ale to już jak będę prowadził lajta i tu ten. A tu jeszcze mam następną rzecz, jak to się mówi.
Będziesz układał sam drwiny jeszcze.
A tu taki mam, jak to się mówiąc, zabytkowy talerzyk. Do tego mosiężny i tu ten. Do tego i też piękna, ładna rzecz i tutaj. Tu następny samochodzik mam. Też niczego sobie. Razem, jak to się mówi, no. Nie wiem, czy to jest jelonek, czy to sarenka jest.
Ale też piękna, ładna rzecz. I to, jak to się mówi, wszystko z kasioka. Jak Państwo wiecie, co znaczy kasiok, no to do besta. Jeżeli nie wiecie, to przeczytajcie sobie w lajcie. Tu znowu obrazek. O, cały, jak to się mówi do tego. I to wszystko zwierzątka są. No męczyłem się trochę przy tym, żeby to wszystko posklejać, bo <clears throat> musiałem trochę tego materiału zakupić, żeby na to zrobić. Ale człowiek nie jest na tyle głupi, jak to się mówi za przeproszeniem, do tego, żeby takich rzeczy nie zrobił. Tu druga sprawa. Pokazuję wam przeciętnie, nie wiem, czy to Mazury są, czy to jest Augustów, ale drzewka, nie drzewka i tutaj go przynajmniej, o, obramowanie piękne, ładne, nic nie jest zniszczone i tutaj go.
Ty te firanki tamte też suń i położysz tam torbę, a później zaciągniesz.
I przynajmniej rzeczka mi się podoba, bo to, jak się nie mylę, to prawdopodobnie Augustów będzie i tutaj. To, proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz, co będzie mnie interesować, czy będziecie chcieli patrzeć. To są góry, jak to się mówi tutaj, no i tego, i przeciętnie na dzień dzisiejszy jeszcze pokażę wam, że nie jestem przeciętnym miotło chrzczonym, tylko katolikiem, dlatego <clears throat> dwa krzyże mam, znaczy obrazki tutaj i wianek, i po prostu to doceniam,
Ja ci wlazę, pomagać.
bo na każdym cmentarzu, co jestem, to idę i się modlę. Przy krzyżu to samo. Także to nie jestem taki, jak wy może myślicie,
To tam nie rzucaj. Tutaj dawaj.
albo jak Krzysztof K. obliczył mnie, że ja jestem w miarę niekatolikiem. Nie. Nie jest na tej zasadzie. Ludzie, wy trochę się przeciętnie, jak to się mówi, no nie wiem, będziecie patrzeć na niego, no to zimą będziecie chodzić w sandałach.
On sam majora wygnał z domu. Nie wiem dlaczego. Że major przeciętnie to swoje, jak to się mówi, herbatki robi, to tego i to jemu przeszkadza. No to jak mu przeszkadza, no to niech sam się wyprowadzi.
O, dobrze.
A najbliższy zakład to Choroszcz, a jak nie, no to Nowotworki. Tam jest najbliższy zakład, którzy dla takich ludzi pomagają, jak on jest. Bo jego przynajmniej sąsiedzi wywalą. Nie powiem, że nie. Bo sąsiedzi są cięci na niego, to raz.
Ej.
Druga sprawa. Jak byłem ostatnio, mnie pognał z tamtego przeciętnie przed bramą.
Ty wiesz, ci nie pomagać?
To tego i jest na podwórku węglem zawalone i jeszcze podkłady położone są. Także proszę, żeby Straż Miejska tym się trochę zainteresowała. Albo policja. Ale policja to już, jak to się mówi, kładzie na to <clears throat> cały wałek i tu tego. Straż Miejska przeciętnie przyjeżdżała jeszcze jak ja tam byłem, temu 2, może 3 miesiące temu. To Straż Miejska przyjeżdżała i kazała to wszystko uprzątnąć. A on na to nic nie kładzie, bo on myśli, że ludzie przyjdą, ludzie pomogą i ludzie za darmo to będą robić. Nie. Żaden chłopak nie przyjdzie, nie będzie robił. Druga sprawa, że jeszcze <clears throat> po prostu chłopaków potrafi pobić. A ja nie wiem, dlaczego to jest <clears throat> taki człowiek się zrobił. I on chce w miarę, żeby lajty były i to tego na jego koszt. Przeciętnie, a ludzie pieniądze wysyłają nie wiadomo za co.
Tam już jesteś koło okna?
Za jego chyba gadkę głupio i tu nie bądź jak.
No i tam od razu tak tam położysz.
Jedni pieniądze wcześniej wysyłali, jak to się mówi do tego, na temat remontu mieszkania. Nie, żadnego remontu mieszkania nie było i nie będzie chyba, aż się wyprowadzi on i do tego. A druga sprawa, jak to się mówi, on walczy o moje tutaj mieszkanie, o brata i o mamę. Nie, takiej opcji to nie może być. Bo ta opcja taka jego, to może się skończyć mu źle. A może i niedługo już będzie źle. Ale Niech Pan Bóg mu da zdrowie, dajmy na to i to tego, i tego bebecha. Bo dla mnie to jest spuchlon od mleka. To jest ostatnia mleczarnia Polski chyba. Bo jedna jest, jak to się mówi, w Grajewie, <laughs> a druga mleczarnia jest na Szkolnej 17. Także Państwu życzę szczęścia, zdrowia i pomyślności, jak to się mówi, na noc. Także dobranoc.